sobie zagramy znów mapkę Olesta. Dołączajcie do klubu Alejkowo. Pamiętajcie o sklepie, jak kupujecie gemy, czy coś tam, stroje, pieniążki, to pamiętajcie o kodzie TAPEL albo, patrzcie, albo Mesmelis Tapel. No to gramy, zagramy sobie dzisiaj sobie z moim kolegą. I tak.
Cześć widzowie, to ja, Orest.
Tak właśnie, widzowie. Ja jestem z moim kolegą policjantem. Mi się robi ulcik, widzowie, tak ogólnie. Dobra, policjancie. Ty tu stój. Mi się ulcik zrobi. A mogę... Poczekaj, podejść będzie mi szybciej.
Zaczekaj, idę na polowanie na złoczyńców.
Ja też. Czy cię gdzieś pojawili? Pojawia się obok mnie.
Okej, ale to będzie mój złol, okej?
Ja ci pomogę. A, ogólnie widzowie, to gramy tak gramy na zmianę, że las jedna osoba bierze Power Cubes, las druga.
To tutaj, Okej, ale to będą moje cuby te tu. Alan, uciekaj! Teraz moje cuby, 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 moje cubki. Mam cubiki.
Dobra, i ten las, jak się pojawi robocik, widzowie, to będzie mój. Przepraszam, widzowie. O!
Hej, Alan, czy to ty beknąłeś?
No tak, ale przeprosiłem.
Nic się stało, Alanek.
Ej, bo obok mnie jest robot Oli, Olest.
Ja mogę ci pomóc.
Prosiłbym. A ile ty mu zadajesz? Bo ja 2000. Mam to na nagraniu.
Ja mam 2600.
A, no to ja mam Kitosława oczywiście na maksimum, widzowie. Jeszcze kilka robocików zapalej asy.
Teraz będzie mój chyba. Mój, mój. Uciekaj, Alan, szybko. Mój, mój. Chodź, chodź, robocik. Alan, pomóż mi go trochę tutaj rozklekotać.
Dobra, trzymaj go tu! Dym go pokona. Zabierz go. Dobra, teraz ty mi musisz pomóc.
Moje cubki.
Szybko.
Okej.
Chowam się. Dobra. No
Jeszcze robimy miejsca, jest ciasno. I jest ciasno. Powtarzam, jest ciasno. O, umieram. Alanem.
Drugie miejsce, ale widzieliście to, widzowie, co tu się właśnie stało? Ty, bo ja muszę sprawdzić, co to mi się nagrywa, ale co to miało być? Dobra, może by jakiś lag poszedł. Dobra, gramy. Tylko poczekaj, wezmę sobie taką jedną postać.
Dobra. A widzowie nas słyszą teraz?
Tak, wszystko słyszą.
Okej, więc teraz powiem coś. Mam Piratix z drugiej serii.
Okej. A ja mam dwie legendy Pilatrix i dwie takie same i jedną inną. Essa.
Ja mam z drugiej serii figurki już.
Szukamy robotów, widzowie.
No dobra, pierwszy to będzie mój, okej? Sorry, Alan, to niechcący było.
Dobra, tylko mnie nie bij. Ty, ja ci więcej zadałem. Weź mnie zaatakuj. Tylko bo... O, teraz.
Zaczekaj, to
Ty mi 2000, a ja tobie dwa.
Ej, zaczekaj, teraz mój bot, okej?
Dobra.
Robot,
Bum.
Sorry.
Dobra. Teraz go.
Odsunąć się. Cuby!
Ty, a pokażę ci małą sztuczkę?
Ale okej, ja mogę im pokazać?
Mhm. Oj!
Sorry.
Robot, robot, help.
Ja mówię, wejdź do pokoju, mówię. A mogę? No chyba jesteś głupi, wejdź do pokoju.
Sorki.
Zablokowałeś mi atak.
Sorki, niechcący to zrobiłem.
Weź mnie ratuj.
Okej, monsieur.
Dobra. Musimy się tam dostać. Idź do niego, Olest.
Zaczekaj, mi się jeszcze ładuje gadżet.
Mi też. Szybko, szybko. Proces. Dobrze.
Jest w dymie. Twoje cuby.
Szybko!
Alan,
Nie. Aj! Dobra. Widzowie. Widzowie. Wy będziecie widzieć, jaką ja postać właśnie. Olest weźmie z Colta.
Ja już nawet go wziąłem. Ale zaczekajcie. <laughs> Chciałem coś powiedzieć widzom. Oglądajcie też kanał Pawła Malinowskiego.
A co to jest za kanał?
Po prostu, że on po prostu nagrał też fajny film o śwince Pepie. Że po prostu to powiedział coś o George'u.
Czy to jest Pepa Pali Pet? Tak?
<laughs> Tak, akurat tam usłyszałem tylko tararara. Mój robot będzie zaraz. Stop, policja! Ja tu patrzę!
Uwolnij mnie!
Zaczekaj, mój gadżet się ładuje. Zaczekaj.
Nie oglądajcie Pepa Pali Peta, widzowie, bo ja nie mogę nawet tego oglądać, bo jestem za mały.
Oglądajcie też kanał Sigma.
Nie, nie wiem, ale oni jak oglądają co chcą, ale ja polecam najbardziej mój kanał, bo jest najlepszy.
Mój robot, mogę moje cubki, moje cubki. O, chodźcie, au, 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 au,
Okej. Idę do ciebie, Olest.
au, au, naprawdę mi rozbolała stopa, bo teraz moja noga mi się rozbolała, ale prawie mi trafiłeś, au, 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 au. Moja noga mnie nie boli.
Uciekaj! Uciekaj!
Cuby mam, mam, mam cubki.
Uciekaj! O, uciekaj, Olest. Dobra.
Kogo cuby?
Moje.
A teraz będą zaraz moje. Też cuby.
Szybko!
Gdzie będzie robot? Ciap, ciap, ci, ciap, ciap, ci, ciap, ciap, ci, up, ciap, ci.
Uważaj. Bierz!
Teraz moje cuby, zaczekaj. Moje HP musi mi się naładować.
Chodź, chodź!
A czekaj! Mój gadżet mi się jeszcze chwilkę będzie ładował.
O! Uciekaj! Dobra, poczekaj, bo go dym bije.
Spokojnie.
To są... Nie! Mam mało HP. Szybko. Nie, jeszcze jeden.
Ma cuby? Moje cubki, sorry.
Ja. Nie, dobra. Widzowie. Ile my mamy? Widzowie, chyba. Ja nie mamy tyle diamentów, widzowie. Widzowie. Weźmy sobie taką jedną postać, widzowie.
Widzowie, na pewno nie wiecie, jaką postać teraz wezmę.
Widzowie, weźmy taką jedną postać.
El Primo zaraz będzie załatwiony po gierce. Jak go robot rozwali, to będę płakał.
A podejdziesz do mnie
Okej.
i uciekaj od razu.
A zaczekaj, ja mogę ci rozwalić?
Ja sobie sam. Pa, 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 pa.
Mój robot, mój robot. Alan, mój robot, okej. Alan, pamiętaj, mój robot. Moje cuby, cubiki, mam cubiki.
Szukamy teraz dla mnie robota, widzowie. I tak mam więcej życia niż mój kolega.
Hej!
O.
Sorry.
To nie mogło być. Uciekaj! Uciekaj znów. Dobra, ja sobie trochę zrobię i teraz bum, bum, bum.
Widzowie, odstawiajcie w komentarzach, kto tą rundę wygra.
Czy ja, czy Alan, czy roboty?
No tak, ostawiajcie, widzowie, w komentarzach. No bo lecimy po 1000 subskrypcji. Proszę, żeby... A pamiętajcie o łapce w górę.
I bądźcie dumni z siebie.
Tak. I jak to mój kolega...
Bądźcie dumni z siebie i fotografstwa.
No, tak.
Teraz mój robot, mój robot, mój robot.
No to... No złap go. Dawaj, dawaj, dawaj. No i ja wygrałem. Ba la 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 la.
Więc zgadnijcie, czy teraz weźmiemy jakieś postacie, jak El Primo czy Colt. Kto będzie lepszy, El Primo czy Colt? Colt jest policjantem, a El Primo będzie tylko naszym złodziejaszkiem, więc kogo obstawiacie, to powiedzcie w komentarzu, kto będzie lepszy, ja, Alan czy roboty? Więc szybko będę musiał szukać robotów.
Kto będzie miał więcej Power Cube'ów?
O, mój robocik, mój robocik, mój robocik. Sorry. Mój robot, odejdź, Alan. Cuby.
Dobra. To teraz będzie mój.
Teraz twój.
A pomożesz mi?
Zaczekaj, idę coś załatwić. Muszę tylko kuchenkę naprawić. Hop, hop, hop. A tak, kosmiczna kuchenka zrobiona. O kurde, kurde, pstrokata.
Odsuń się od moich Power Cubesów.
Re, re, re.
La la la.
La, la, la.
La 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 la. To będzie mój lobot. To będzie mój lobocik.
Mój, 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 mój.
Mój, mój. Oj. Przepraszam. Dobra, widzowie, bo...
Dołączamy teraz naszego kolegę Maxia do odcinka.
Nie, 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 to już do następnym.